W niedzielę dwudziestego czwartego sierpnia w Szczawinie odbyły się dożynki wiejskie. Jak co roku sołtys Bartosz Horodyski oraz Rada Sołecka nie zawiedli. Na mieszkańców i przybyłych gości czekała moc atrakcji. Dożynki tradycyjnie rozpoczęły się mszą świętą polową, którą odprawił proboszcz parafii pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Strzelinie, ksiądz kanonik Andrzej Porębny, a jej oprawą muzyczną zajęła się Strzelińska Orkiestra Dęta. Po mszy gości przywitało dwoje prowadzących, Małgorzata Cielińska-Matuszewska oraz Piotr Boguś.
To trudne zadanie, tylko ludzie z spełnią to wyzwanie.
Tradycyjnie już w bardzo zabawny sposób prowadzący powypominali trochę władzom gminy i powiatu, czego jeszcze Szczawinowi brakuje, czyli na przykład chodników, oraz podziękowali za to, co przez ten rok dla miejscowości zrobili. Następnie krótkie przemówienia do mieszkańców wygłosili burmistrz Dorota Pawnuk oraz starosta Norbert Raba.
Termin oddania dokumentacji i chcemy.
Po oficjalnych przywitaniach i przemówieniach mieszkańcy i goście tradycyjnie podzielili się dożynkowym chlebem, wcześniej poświęconym przez księdza proboszcza Porębnego. Po części oficjalnej przyszedł czas na świętowanie tegorocznych plonów dobrą zabawą. Na początek coś dla najmłodszych, czyli animacje i zabawy przygotowane przez firmę Jojo. Kolorowe klauny z mnóstwem niespodzianek, tańcami i konkursami wzbudziły u dzieci wielkie zainteresowanie. Dorośli, gdy ich pociechy zajęte były zabawą, mogli raczyć się grochówką oraz przepysznym bigosem. Podczas dożynek można było zobaczyć wystawę zdjęć Michała Hoppe poświęconą gminie Strzelin. Oprawą muzyczną imprezy w Szczawinie zajął się zespół Jar Group z Opola. Mogliśmy również zobaczyć występ Krzysztofa Wyki w programie Jonathan i Clio, którym porwał lokalną społeczność i gości do tańca. Najbardziej efektowną częścią szczawińskich dożynek był pokaz ogni w wykonaniu artystów z firmy Jojo. Zapierające dech w piersiach akrobacje z płonącymi kulami, linami i mnóstwem innych przedmiotów wzbudziły wśród zebranych ogromny aplauz. Po pokazie z ogniem i koncercie Krzysztofa Wyki pozostała wyśmienita zabawa do późnych godzin nocnych. Choć następnego dnia większość musiała iść do pracy, nikt nie miał ochoty opuszczać parku i tak dobrej zabawy, jaką przygotowano w Szczawinie.